Idziemy sobie z Majorem przez inną wieś. Major. Poszukiwacz interesujących zapachów. Bo nasza wieś to jest o, tam jak tamte góry widać. Tamte pagórki. Ale zapachy interesujące, nieważne w jakim miejscu się znajdziemy. No spoko, do nosa mu nie będę wsadzał tej kamery. Puszysty. Chodź puszysty, idziemy. No, chyba Babią Górę widzę. Ten nasz bardzo dobrze znany szczyt. Postaramy się tam pójść. Po raz kolejny z Majorem. Dla Majora to będzie trzeci raz tak naprawdę dopiero. Ja tam byłem więcej razy. Puszyste wszystko. Szukaj, szukaj, może znajdziesz coś ciekawego. Na przykład znajdziesz i przestraszysz kolejnego kota. Major bardzo intensywnie węszy, taka już jego owczarkowa robota. Wreszcie ten stary budynek. Echo przeszłości.
Teraz większość wsi powoli wygląda jak małe miasto. No tak minęliśmy ten stary budynek, to znaczy, że jesteśmy blisko parkingu, gdzie nasz wóz stoi. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym wiejskim razem. Na razie.